Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wsadzić karty, dwie karty S, y, SIM do telefonu Samsung Galaxy M pięćdziesiąt cztery. Na początku musimy wziąć nasz telefon i zlokalizować gniazdo na kieszonki kart SIM. Jest ono w tym miejscu. Bierzemy klucz do otwierania tych kieszonek, wkładamy tutaj do dziurki i dociskamy. Gdy nam troszeczkę wyskoczy, wyjmujemy. I teraz bierzemy naszą kartę SIM jeden i wkładamy ją tutaj do gniazda karty SIM jeden. Zgodnie z wycięciem, zgodnie z rysunkiem. Dociskamy tak, żeby nie wypadła. Teraz ona nie wypadnie. Odwracamy sobie i teraz mamy tutaj kartę SIM dwa. Ona jest obrócona i w taki sam sposób ustawiamy naszą drugą kartę SIM. Też ją tak obracamy i lekko dociskamy. Warto pamiętać, że jeżeli wsadzimy sobie drugą kartę SIM, nie będziemy mieli jak wsadzić karty S D, bo już się tu po prostu nie zmieści. Będziemy musieli zdecydować się na drugą kartę SIM lub kartę S D. Teraz kartą SIM jeden do góry wsuwamy i dociskamy kieszonkę. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!